Sponsorem programu jest Totalizator Sportowy. Od sześćdziesięciu lat patron polskiego sportu.
W pierwszym kłusaczym wyścigu wygrała Uksja Dalbert, drugi bieg to zwycięstwo Lemonta. W gonitwie trzeciej najszybciej biegła Alara. W wyścigu czwartym konie startowały w zależności od uzyskanych wcześniej wyników. Te, które mogły się pochwalić lepszymi rezultatami, były ustawiane dalej niż te z gorszymi. Barbariska pod Tarasem Saliwonczykiem znakomicie wykorzystała przewagę handicapową.
Wykorzystał dobry start, to był połowa sukcesu, no i dalej jechał sam po sobie.
Trenerka koni chwaliła powożącego Barbariska. Czołowy jeździec w kategorii kłusaków nieprzypadkowo nosi to samo nazwisko.
Klasa jest zdecydowana, jest w tym momencie najlepszym powożącym w Polsce, więc mam pełne zaufanie do męża. Trenujemy konie wspólnie, oddaję mu do jazdy, więc jestem bardzo zadowolona.
W gonitwie piątej po emocjonującym finiszu zwyciężyła klacz Eleri. Trener cieszył się z jej sukcesu, wskazując, że ostatnie wyniki dawały nadzieję, że dziś może oddać dobry bieg.
Ostatni wyścig, który zrobiła, był kapitalny. Tam jechała na niej młoda uczennica Weronika Bloch, która dopiero rozpoczęła karierę. I po tym wyścigu powiedziała, że klacz jej kapitalnie się prowadziła, świetnie galopowała.
Dżokejka dosiadająca Eleri pierwszy raz startowała na koniu czystej krwi arabskiej. Czy prowadzenie Araba mocno różni się od dosiadu na koniu czystej krwi angielskiej?
Jest znaczna różnica. Te konie galopują na krótszej akcji, mają wyżej uniesioną głowę. Bardzo często finiszują na dwa razy. Finiszują raz, potem odpoczywają i potem rozpoczynają fi- finisz ponownie. Na folblucie najczęściej zdarza się tak, że jeżeli koń przestaje finiszować, no to jeździec ma sygnał, że koń już nie ma siły i nie chce dalej galopować w tym tempie. Natomiast Arab absolutnie może oddać drugi finisz.
W memoriale profesora Modrakowskiego, najważniejszej gonitwie tego dnia, drugi raz z rzędu triumfował duet trener Robert Świątek, powożąca Katerina Klubaczkowa. Starsza uczennica dżokejska doskonale poprowadziła tym razem Elpadę.
Jelo se mi super, děkuju moc a byli super připravení od pana trenéra a Araby jsem jela poprvé a myslím, že mám z toho dobrý pocit.
Elpada już nieraz pokazała, że potrafi świetnie finiszować.
Sześć długości wygranej, tu nie ma przypadku. To jest świetna klacz. Pamiętam, miałem kiedyś taką klacz siwą również z Janowa. Ta też jest z Janowa, biegała kapitalnie, była druga w gonitwie pozagrupowej kategorii B u nas.
W gonitwie siódmej wszystkie konie debiutowały w wyścigach. Najlepiej zrobiła to klacz Zarra pod Kamilą Maryniak.
Wszystkie konie debiutują, więc wiadomo, różnie to bywa.
E, Nie ukrywam jednak, że jadę na koniu i zawsze mam nadzieję, że <laughs> będzie to zwycięzca.
Właściciele klaczy cieszyli się z sukcesu i komplementowali Maryniak.
Chciałabym bardzo pochwalić Kamilę, dlatego że w czerwcu wygrała na zrywie i po prostu myślimy, że przynosi nam szczęście. Tadeusz no, jest w szpitalu i po prostu niestety oglądał to tylko w internecie. Natomiast chcę powiedzieć, że przyjemnie jest bardzo odbierać zwycięstwo.
To zwycięstwo było trzecim z rzędu trenera Roberta Świątka. W ostatnim biegu dnia zwyciężył Tetis des Noisy. Na kolejne dni wyścigowe Partynice zapraszają za dwa tygodnie. piątego i szóstego września odbędą się prestiżowe Wielka Wrocławska i Wielka Partynicka.
Sponsorem programu był Totalizator Sportowy. Od sześćdziesięciu lat patron polskiego sportu.